Co by było, gdyby na przykład mediator, który weźmie taką sprawę, no naliczył sobie oczywiście odpowiednie opłaty i składając ugodę do, powiedzmy, takiej instytucji pośredniczącej, otrzymał za przeprowadzenie takiej mediacji bonus 200 czy 250 zł, prawda? Więc to jest taki jeden z elementów takiego programu wsparcia państwa jednaczy, prawda, mediatorów. To jest w ogóle pomysł. Czy on dobry, no to właśnie o tym dyskutujemy. A ciekawa sprawa, bo w takim razie możemy zapytać ministerstwo, ile zostało złożonych skarg na mediatorów, a potem sprawdzić, w ilu z tych skargach podnoszony jest zarzut pod adresem mediatora, że nie jest bezstronny. Możemy przyjąć nawet założenie, że w 100% tak może być, bo nie znajdujemy innej przyczyny.
I to jest przykre.
No.
I to jest przykre, o czym powiedziałeś, że my, osoby prowadzące stowarzyszenia, za które ponosimy pełną odpowiedzialność, czujemy się odpowiedzialni, powinniśmy o to spytać. Przecież w dzisiejszych czasach dobrobytu cyfrowego te informacje powinny być zamieszczone na stronie ministerstwa, nie imiennie, ale ilościowo.
Mhm. Mhm.
Tyle stop w miesiącu lipcu wpłynęło 50 skarg na mediatorów.
Mhm. Mhm.
Okej, jeżeli ktoś chce się dopytać zgodnie z dostępem do danych, prawda, czy informacji jawnej, bardzo proszę, niech dopyta, ale byśmy wiedzieli, że coś takiego w ogóle istnieje, ma miejsce i że te skargi w ogóle wpływają.
Mhm. Mhm. Jasne.
Tylko osoby bardzo głęboko zainteresowane mediacją, organizacyjnie oczywiście, wiedzą, że coś takiego istnieje, o czym mediatorzy nawet nie są informowani. Skarga wpływa do sądu i ten mediator nie wie, czy wpłynęła, czy nie.
Mhm.
Ba, ugoda zostaje zatwierdzona lub nie i ten mediator nie wie, czy ta ugoda została zatwierdzona, a może w jakiej części nie została zatwierdzona.
To prawda. Mhm.
Nie ma tej wiedzy. Bardzo rzadko sędziowie informują mediatora, informują, ale robią to rzadko, że ugoda została w całości zatwierdzona.
Ale uważasz, że to jest problem?
Tak.
No, ale czym skutkuje ten problem?
Tak, właśnie, samodoskonalenie. Jeżeli mediator będzie wiedział, w której części ugody popełnił błąd, tego błędu nie będzie ponawiał. Jeżeli będzie wiedział, że w całości jego ugoda została zatwierdzona, będzie miał motywację do dalszej pracy.
Dobra, okej, wiemy wszystko. Możemy iść dalej, bo to znaczy ja bym postawił tu taką tezę, że mediator się dowie. Jak ugoda będzie niewłaściwie zrobiona, to się dowie.
Oby.
Bo będzie miał od razu pretensje od pełnomocnika albo od którejś ze stron. A jak się nie dowie, to znaczy, że wszystko jest w porządku. Ale jest druga warstwa, ten pomysł, który powstał wskutek naszej rozmowy, gdyby promować mediatora, dajesz nam ugodę, a my ci płacimy 200 zł.
Okej, tak. Mhm.
To może być bardzo ciekawe, bo wtedy mielibyśmy drugi mechanizm jakby sprawdzenia i weryfikowania pod kątem raczej superwizyjnym, prawda? W jaką stronę powinno iść kształcenie mediatorów pod kątem konstruowania. Dobra.
Świetny pomysł.
Dopracować, spisać, skonkretyzować, wysłać do odpowiedniej instytucji, żeby to zaakceptowano i zrobić takie działać.
Okej. Dziękuję bardzo. Mirku, twój głos na koniec.
Tak. Bardzo ładnie dzisiaj wyszedł nam awans zawodowy mediatora na taki pionowy, czyli wzmacnianie mediatora ugodami, jeżeli je posiada, i awans poziomy, czyli środkami finansowymi. To jest bardzo fajna, przyszłościowa sprawa, warta rozpatrzenia i zajęcia się. Dziękuję.
Super. Anno, twój głos na koniec.
Ten awans zawodowy bardzo ładnie widać w tych trzech kwalifikacjach, o których mówili. Tam bardzo pięknie widać mediatora jego kompetencje od mediatora, czy właściwie od trenera mediacji, bo w innej kolejności mediator, potem trener mediacji, w efekcie superwizor, czyli wszelkie możliwe kompetencje potrzebne, żeby ta aktywność no, miała oparcie w takich twardych, bezpiecznych, etycznych postawach. Bardzo dziękuję za rozmowę.
No i tak oto kończymy dzisiejsze spotkanie, bardzo ciekawe, seminaryjne. Umówiliśmy się, że jako Polska Izba Mediatorów zaproponujemy trzy seminaria, bo nie spodziewamy się, żeby ktokolwiek w ministerstwie był w stanie opisać rynek mediacji, więc silimy się na takie zadanie. W tej chwili popracujemy dzisiaj jeszcze nad pulą 35, 6, a może 7 pytań, które chcemy zadać ministerstwu jako uzupełnienie do postulatów, które złożyliśmy. Złożyliśmy ich 73, 70 w zwartym dokumencie i jeszcze 3, czyli o koleżeńskość wśród mediatorów, o zlikwidowanie dyskryminującego czynnika dotyczącego wieku i statystyk, pozbycia się zafałszowanych statystyk, które ministerstwo pana Ziobry wprowadziło i których niestety to ministerstwo przejęło z całym dobrodziejstwem inwentarza. W tej chwili wiemy, że następują jakieś zmiany w kadrze, która w Ministerstwie Sprawiedliwości będzie zajmowała się mediacjami, ale jakie będą owoce, to dopiero zobaczymy później. Bardzo dziękujemy za to spotkanie.